Mirella Jaworska. Wspomnienia z podróży magnesem przypięte. Tunezja. Ledwie strzały ucichły w Bardo, a już echem zawyły na plaży. W biało-niebieskim Sidi Bouzaid dusze woskiem oblane w ruinach Kartaginy znalazły schronienie. Dzisiaj znowu powietrze skłamało. Nikt nie wyczuł w nim śmierci. Hotelowy pokój ukradł nas tylko dla siebie i przytulił lękiem. Nie pytaj, nie drwij, teraz i ty możesz zdradzić. Za chwilę kolejny dzień się otworzy, gotowy o wszystkim zapomnieć. Tak zwyczajnie. Potomkowie Berberów, prosząc o dinary, zapozują do zdjęcia. Tak radośnie. Kłady jeżdżące po plaży porozgniatają muszle na miazgę. Tylko my, kontrolując natrętnie prawdomówność powietrza, zmyjemy całą pamięć w pobliskim hammamie. Czytał Bogdan Dmowski.